Cześć! Do dzisiejszego odcinka poszukamy wokół wsi Mełno Gruta, gdzie drugiego i trzeciego dnia września działy się poważne walki. Majątek Mełno przechodził czterokrotnie z rąk do rąk. Gruta przechodziła dwukrotnie. Odcinek będzie składał się z trzech dni, podzielony na trzy części. Zobaczymy, czy coś fajnego znajdziemy, czy znowu tylko łuski i złom.
Gdy drugiego września dwudziesta pierwsza i dwieście dwudziesta ósma Dywizja Niemiecka spycha nasze oddziały spod wsi Grabowiec i Słupski Młyn na południe do Gruty i Mełna, tam właśnie tworzy się, można powiedzieć, epicentrum walk, gdzie trzeciego września już pod samym Mełnem kotłowało się od naszych żołnierzy, gdyż szesnasta Dywizja wycofywała się, a na jej miejsce wchodziła na stanowiska obronne odwodowa czwarta Dywizja Piechoty.
Wykopałem dużego, ale pewnie śmieć jakiś. Zaraz się pokażę. Ciężkie. Trochę za grube. Jakby to miało być chyba od pieca. Nie wiem. Nie wiem co, ale grubość zacna. Także na pewno poszukamy, od czego to mogło być.
Tu mamy pierwszą łuskę. Polska. Tu widać ładnie sektory. Jeżeli łuska ma sektory, to znaczy, że Polska. Jeszcze czechosłowackie bodajże miały sektory, no ale tutaj w tych rejonach to nie ma co ich szukać.
Już szukam, szukam, szukamy dalej. Kolejne łuski mamy obok siebie.
Jest jedna do kompletu. Ta też polska. To była jedna. Także widzicie, to na pewno nie jest przypadek. Czyli tutaj strzelał nasz polski żołnierz. Tylko w którą stronę? Następna. A tu mamy cały dla odmiany wypad naszemu żołnierzowi. Widać, nie ma wątpliwości, że to polski. No nic, szukamy dalej. Oczywiście zgłaszamy.
Słuchajcie, cieszę się jak dziecko, bo nigdy jeszcze nie znalazłem ołowianego żołnierzyka. Słyszałem, oglądałem, że inni wykopują, ale jeszcze mi się nigdy nie udało. Także też jest super. Żelazo na wierzchu i pierwsza podkowa.
A jest szczepionka na lisy. Tu coś płytko wyszło, kolor. Obok kościków. Tłok.
O, pod drzewkiem. Pewnie, pewnie polmos.
Tu jest blaszka jakaś.
Czyżby nieśmiertelnik? Emocje były, ale to jednak nie jest nieśmiertelnik. Jakaś blacha. Tu nam wyszła plomba. Może amunicyjna. Co ja dziś znajdę tu? Śmieci cały wrzut. Drut. Dużo drutów. Tak. Były skupione. A że na niskim hakie chodzę, to może tak przekłamywać. Oj, to chyba będą śmieci tylko. Ale zobaczymy. Tak. Okej, ostatnie kopnięcie. Śruba na wierzchu leży. Minął tydzień września. To chyba tutaj na próżno szukać. To z tej podejdziemy. Zapalniczka. Ha, jeszcze pełna. A pod zapalniczką
Coś skrobie. Ok. Pokażę, żeby nie było. Tylko pręt zbrojeniowy. O, nie wiem, czy widać. O. A to tylko nakrętka od słoika. Zakrętka. Tu ładnie. Duże, ładne. No chodź tak. No chodźcie. To kopiemy, ale patrząc po zaśmieceniu, czy to będzie coś ciekawego? Ha! Jest i wrzesień. Polski granat moździerzowy, wzór trzydzieści sześć, czterdzieści trzy milimetry albo czterdzieści sześć milimetrów. Haha! Nie było, nie było września, a jest. I to jeszcze w jakim stylu? Może zrobić ała. Także dla policji i dla saperów. A my zobaczymy, czy, czy tutaj jeszcze coś jest. A za chwilę zobaczycie granatnik wzór trzydzieści sześć, z którego właśnie te granaty były wystrzeliwane. Na pewno wzór trzydzieści sześć, a rozmiar czterdzieści sześć milimetrów. Często się mylę, poprawiam coś, ale naprawdę nie, nie siedzę tak w tych rzeczach, żeby w głowie mieć wszystkie wzory, rozmiary, milimetry. Także z przymknięciem oka spójrzcie na to. A oczywiście, jeśli się w czymś pomylę, to do tego są komentarze.
Małe. O. Jak miło. Pierwszy. Pierwszy odłamek dzisiaj. A, szukałem was. Co to jest? Wtyczka. Tylko wtyczka. Może od przyczepki, może od przyczepy. Na górze jest, nie wiem czy widać, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Także to nas w ogóle nie interesuje. Na wierzchu. Ach, te śmietniki. Fajnie by było jeszcze znaleźć coś polskiego, nieprawda? Tu zobaczcie. Chyba przez kilkadziesiąt lat tutaj okoliczne wioski do lasu wyrzucały co popadnie. Szpadel. Uhuhu. Na pewno chcecie to zobaczyć. Tu mamy zrzut bomb kasetowych S D jeden. Tu mamy lepszy, lepszy stan. A sygnał taki, że nie pytajcie. Tu żadna zapalnika nie ma. Ciekawe, czy trotyl jest w środku pod tą ziemią. Ale to niech już saperzy patrzą.
To były bomby kasetowe normalnie produkcji już niemieckiej, albo czterdziesty drugi, albo czterdziesty trzeci rok produkcji, kiedy zaczynali je produkować. Były spuszczane w takiej jednej wielkiej bombie. Tak, na po prostu wam powiem. Zobaczycie zresztą zdjęcia w montażu, może jeszcze też coś dopowiem. W tej jednej bombie mieściło się ich około dwieście trzysta sztuk. Już teraz nie pamiętam, ale na pewno się dowiecie.
To jeszcze poszukamy w koło. Może jakieś pojedyncze tutaj będą leżały. No nic, zobaczymy. To kolor mały. Oczywiście polmosy.
Śmieć pewnie. A na wierzchu folia leżała. O, ładny sygnał. Piękny. Dużo małych. Chyba folie od papierosów będą. No zobaczymy. Taki ten sygnał niewyraźny. Jest fajnie, ale jeszcze by coś znalazł. O! No tak.
Tu słuchajcie, chyba nie ma sensu takich małych kolorów kopać, bo to albo polmos, albo zawleczka. Następny mały kolor. No nic, ewentualnie większego koloru będziemy szukać. Tak, żeby tych polmosów nie kopać i reszty badziewia.
To jest ładne. Gdzieś tutaj. Ustawię tak, żebyście widzieli. Podbierzemy delikatnie. O, już czuję pod spodem. Podejrzewam, że o, leży. Tak, ja już widzę, że, że jest bez zapalnika. A nie mówiłem? O tak. Puszka. I już nam ta puszka nic nie powie.
Tutaj już pusto dalej.
Chyba druty. Tak.
Coś dużego przebija.
Przepraszam za palucha. Jeszcze na koniec dopowiem Wam co do tej całości, co tam wyszło przez te dwa dni. Ogólnie saperzy wydobyli trzy tysiące osiemset czterdzieści bodajże, coś niecałe cztery tysiące tych niemieckich bomb kasetowych S D jeden, z czego siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, tak mniej więcej, miała w sobie materiał wybuchowy i resztki materiału wybuchowego. Oprócz tego wyszło jeszcze kilka pocisków przeciwpancernych, jeden zamek od Mausera, prawdopodobnie niemiecki, miał krzywą gałkę. Im głębiej, tym bardziej niebezpiecznie, można powiedzieć, ponieważ już dwa metry, dwa metry poniżej poziomu gruntu zaczęły wychodzić całe pociski z zapalnikami, a jeszcze ten granat moździerzowy, polski wzór trzydzieści sześć, który co prawda również nie miał zapalnika, ale miał w środku mosiężną wkrętkę, chyba to był mosiądz, to znaczy, że posiadał w sobie w całości ładunek wybuchowy.
A kuku! Żartowałem. Koniec, kończymy na dzisiaj. Ja poszukam informacji, skąd te bomby kasetowe się tutaj znalazły. Bo nie znam tematu dobrze tutaj tych rejonów w czterdziestym czwartym, piątym roku. Wiadomo, że Armia Radziecka, bodajże sześćdziesiąta piąta Armia Radziecka, chyba z drugiego frontu białoruskiego, ze wschodu od strony Mławy, Działdowa, tędy przechodziła, można powiedzieć. Wiadomo, poszczególne jednostki niemieckie się broniły, ale ogólny, ogólne za, zalężenie miało miejsce wokół Grudziądza. Oblężenie, przepraszam, nie zalężenie, tylko oblężenie.
W styczniu, dwudziesty trzeci styczeń, początek lutego, coś, coś ten deseń. A jeżeli chodzi o granat moździerzowy, czterdzieści sześć milimetrów, już będę pamiętał, wziął trzydzieści sześć, to niestety wyszedł tylko jeden. Ale co to oznacza? To oznacza, że tutaj gdzieś pod Mełnem, może w lasku, może nie, stała nasza kompania na przykład z granatnikiem moździerzowym, który, z którego tutaj strzelała. A żeby znaleźć taki granatnik, to by było coś. Pewnie z dwadzieścia lat temu znajdowali. Także ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się dziś podobało. Także hej, do następnego.